Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jeden z moich znajomych, Francuz, wysłał mi wiadomość z pytaniem: Andrzej, a ty widziałeś, wiesz, co wasz premier podpisał? A ja mówię nie. To znaczy wiem jakiś traktat, nie zagłębiałem się. No to sobie zajrzyj i mi podesłał. No i ręce mi opadły. Czy ktoś zadał pytanie, co konkretnie podpisał Helmut u Macrona, jak był ostatnio podpisywać coś w Paryżu? Nikt. Oni się chwalili, że podpisali jakiś traktat. Traktat o wzajemnej współpracy i przyjaźni między Rzeczpospolitą Polską a Republiką Francuską. Na gov kropka p l można to wyczytać, ale tak naprawdę jak się człowiek zagłębi w szczegóły, to jest gorzej niż można by się spodziewać, bo on tam de facto podpisał w tym jednym traktacie trzy traktaty. Traktat wojenny, traktat klimatyczny oraz traktat cenzorski. Na francuskiej stronie Elysée, to jest taka strona rządowa, to tak jak nasza gov kropka p l. Najpierw się tam pojawiło oczywiście w Polsce, dopiero teraz się to pojawiło, dopiero teraz można to sobie pobrać, ale to i tak w takim pliku, jak zwykle chcą coś ukryć. Pojawiła się cała wersja tego traktatu. Ja myślę, że każdy Polak powinien to przeczytać, naprawdę, bo jest gorzej niż myślałem i to nie jest tak, że ja kogoś straszę, nie. Ja tak sam z siebie, jak to przeczytałem, mam odruchy wymiotne i mam strach. I czuję strach. Czuję strach dlatego, że pod płaszczykiem jakiegoś traktatu, gdzie wmawia się ludziom, że to jest fajne, że to nam coś da i będziemy przyjaciółmi, absolutnie nie. Ja wiem, jak wygląda życie we Francji, ja wiem, jak tam wygląda sprawa klimatyczna, ja wiem, jak tam wygląda obecnie sprawa parcia na front Macrona, bo to są jego już ostatnie podrygi, bo nikt go nigdy tam już nie wybierze, nawet gdyby mógł startować, to go tam wyniosą na taczce. I teraz, moi drodzy, on nie ma nic do stracenia i szukał no, jakiegoś przydupasa. No i znalazł. Polska jest jedynym krajem, z którym Macron podpisał traktat ostatnimi czasy. Tam jest kilkanaście artykułów. Może na początek przeczytam wam fragment artykułu czternastego, który jest zatytułowany Młodzież, społeczeństwo obywatelskie i samorząd terytorialny. I słuchajcie. Punkt drugi. Doceniając dotychczasową dwustronną współpracę organizacji społeczeństw obywatelskich obu stron, strony, zachęcają w szczególności w oparciu o zasoby i możliwości współpracy, jakie daje Rada Europy oraz Unia Europejska, do kontynuowania wymiany i współpracy między ich podmiotami. W szczególności w celu promowania praw człowieka, praworządności i demokracji, wartości europejskich, równości płci, zwalczania wszelkich form dyskryminacji, ochrony obrońców praw człowieka, zwalczania manipulowania informacjami, wspierania transformacji ekologicznej oraz walki ze zmianami klimatu. I cała ta agenda dwa tysiące trzydzieści to wszystko, co oni mieli wdrażać, czyli nie będziemy mogli kupować jedzenia, nie będziemy mogli kupować ciuchów, to, co każdy bagatelizuje, a tak naprawdę dotknie każdego z nas. Oni mówią, że to nie, nie, nie. Tusk, Helmut właśnie to podpisał, on się do tego zobowiązał i zaraz wam udowodnię, że on się do tego zobowiązał. I nawet gdyby jakieś fikołki robił, koziołki, To on tego nie odwróci. Co najwyżej jakiś naiwniak, jakiś jeleń to mu może uwierzy, ale normalnie to nas skazuje na pożarcie lwa. Tak na osłodę to w artykule piętnastym jest napisane, że strony ustaliły, że dwudziestego kwietnia będzie dniem przyjaźni polsko-francuskiej. Dobra, sprawa klimatyczna. Artykuł siódmy. Zrównoważony rozwój, ochrona środowiska i klimatu. Punkt pierwszy. Strony dążą do wspierania i wdrażania wielostronnych instrumentów dotyczących zrównoważonego rozwoju, takich jak, uwaga, Agenda dwa tysiące trzydzieści na rzecz zrównoważonego rozwoju Organizacji Narodów Zjednoczonych oraz Porozumienie Paryskie do Ramowej Konwencji Narodów Zjednoczonych w sprawie zmian klimatu. Strony współpracują na rzecz szybkiej globalnej transformacji w kierunku neutralnych klimatycznie gospodarek i społeczeństw w tempie i zakresie, które odpowiadają celom określonym w artykule drugim ustęp pierwszy. W tym zakresie strony zobowiązują się do przyczynienia się do osiągnięcia europejskich celów klimatycznych, w tym celu na dwa tysiące trzydziesty rok i neutralności klimatycznej Unii Europejskiej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku w sposób zapewniający i zwiększający konkurencyjność europejskiego przemysłu przy jednoczesnym osiągnięciu transformacji społecznej i przemysłowej. Na moje oko to wygląda, moi drodzy, tak, że oni bardzo chcą, żeby ten Trzaskowski wygrał, tylko dlatego, żeby iść już na całość. I serio, i to, co do tej pory nam się kojarzy z czymś takim, że to jest Francja, że to są Niemcy, że to jest Szwecja, że to jest tam, że nas to nie dotyczy, to jak Bonjour Ogór wygra odpukać, to naprawdę będziemy mieć nawet gorzej niż we Francji, gorzej niż w Niemczech, gorzej niż w Szwecji. Dlaczego? Ponieważ wszystkie te upierdliwe rzeczy będziemy mieć tak jak oni, tylko że to oni dyktują warunki, a my jesteśmy tylko podmiotem, my jesteśmy tylko wykonawcą, my jesteśmy w gorszym wagonie jedziemy. Tak samo jak Helmut jechał gorszym wagonem w innym wagonie niż liderzy do Kijowa, tak samo my jesteśmy w gorszym wagonie. Oni zawsze znajdą jakieś rozwiązanie, a całe te ochłapy, całe te okruchy ze stołu, jak oni się nażrą, będą leciały do nas. Tak to będzie, czyli będziemy mieć przerąbane, będziemy mieć gorzej niż oni. Zapewniam. Artykuł trzeci. Polityka zagraniczna. Punkt szósty. Trzymajcie się mocno. Cytuję. Strony przywołują swoje zaangażowanie w walkę z rasizmem, antysemityzmem, ksenofobią oraz reżimami totalitarnymi i autorytarnymi. Z tego względu strony rozwijają wspólne inicjatywy na forum europejskim i międzynarodowym, współpracując przy pielęgnowaniu polityki pamięci w celu zwalczania antysemityzmu oraz upamiętniania ofiar reżimów totalitarnych i autorytarnych. I teraz słuchajcie, bo jest punkt siódmy, pod którym kryją się dwie rzeczy. Ta pierwsza teoretycznie jest fajna.
bo oni tam dadzą nam większą swobodę. Ale dalsza część tego punktu siódmego już zamyka i eliminuje tę pierwszą część. Jest początek i koniec. I na tym początku jest wszystko fajnie, możemy sobie przeczytać, że będziemy mieć wolność słowa, ale dalsza część, druga część tego punktu już eliminuje wolność słowa. Słuchajcie. Strony przywołują swoje zaangażowanie na rzecz wolności prasy i niezależności mediów oraz trwałe zobowiązanie na rzecz swobody wypowiedzi, rzetelności informacji oraz ochrony dziennikarzy. I teraz ta druga część. Strony wspierają odpowiedzialne zarządzanie platformami medialnymi, w tym walkę z dezinformacją i przemocą w internecie. I tutaj wystarczy jedno słowo: dezinformacje. I każdy normalnie zdroworozsądkowo myślący człowiek wie, o co tutaj chodzi. I jeszcze jeden artykuł, artykuł czwarty, bezpieczeństwo i obronność, punkt piąty. Cytuję. Strony współpracują w celu wzmacniania interoperacyjności polskich i francuskich sił zbrojnych poprzez organizowanie wspólnych ćwiczeń, misji oraz operacji, ich rozmieszczenia w regionach mających strategiczne znaczenie dla bezpieczeństwa stron oraz poprzez udział w wielonarodowych strukturach wojskowych, a także poprzez wymianę oficerów między dowództwami krajowymi oraz w ramach szkolenia i kształcenia wojskowego. Wspólnych ćwiczeń, misji oraz, moi drodzy, operacji, ich rozmieszczenia w regionach mających strategiczne znaczenie, czyli rozmieszczenie na przykład misji na Ukrainie. No teraz tam byli. Najpierw mieli Bibę, później pojechali, coś pewnie podpisali i na pewno to. Czyli szukali jeszcze jednego kompana takiego, żeby zwiększyć liczebność i żeby wysłać takie mięsko armatnie. No. Poza tym nawet Energetyka dwadzieścia cztery napisała tylko akurat o tej kwestii klimatycznej. Polsko-francuski traktat klimatyczny, drugie dno umowy z Francją. Podpisany w ubiegłym tygodniu traktat o wzajemnej współpracy i przyjaźni między Polską i Francją jest przedstawiany jako umowa obronna. Tymczasem zawiera ona bardzo dużo wątków dotyczących transformacji energetycznej i ochrony klimatu. I tak naprawdę jak ja sobie ją przeczytałem, cały ten traktat, to tam większa połowa to jest klimat i około klimatyczne sprawy. Czyli jaki traktat podpisał Helmut? Obronny czy klimatyczny? No bardziej klimatyczny. I wszystko to, moi drodzy, czego się wypierają, jest tam ujęte, jest tam zapisane do dwa tysiące trzydziestego roku. I on dalej będzie się wypierał tego, a niech go ktoś zapyta dzisiaj tego ogóra, niech go ktoś zapyta o ten traktat, o te kwestie klimatyczne, o te kwestie militarne, o te kwestie cenzury. Niech ktoś go zapyta. Tam trzeba mądrze to rozegrać. Mam nadzieję, że przegra. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się cieplutko, piszcie komentarze. Jak coś mówią politycy, to zawsze trzeba sprawdzić, zawsze trzeba zweryfikować. Dziękuję wam bardzo za uwagę, pozdrawiam was bardzo serdecznie, piszcie komentarze i do usłyszenia. Cześć, Pepa.